Hej wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ultimate Chicken Horse. Dzisiaj jestem mamutem, który ma bąkojada na głowie, ale takim więziennym dzisiaj jest ze mną Tiger, który zawsze jest w tej serii, a dzisiaj nowa osoba z nami zagra, czyli Mitorek.
Łubu-dubu!
Elo, elo, witam.
Jest shopem i losowa mapa, chodźcie! Woo, losowa.
Mitorek, pomitorek.
Lecimy.
<laughs> Pomidorek.
Pyk. Pomidorek.
Mitorek, pomidorek.
Uwaga, co będzie? Leśna świątynia.
Leśna świątynia, o.
Uuu.
Ta monetka oczywiście tutaj jest taka bardzo kusząca, ale tak.
Trzeba zablokować.
Czyli blokujemy, ta? Dobra.
Jakoś trzeba.
Tutaj trzeba coś dać, żeby się dało przejść to.
Może jakoś tak?
O, daj tutaj, żeby się sunęło tak. Żeby się dało to przejść w ogóle. A ja mogę zablokować. W sumie ten nie zablokuję ty.
Coś takiego.
To ja mogę zablokować tutaj tę monetkę.
No to zobacz.
O.
Bo ona jest zbyt OP, nie? O, i blokada. Jak tu trzeba lecieć?
O, mamy właśnie kolizję włączoną tutaj, <laughs> nie zapomniałem powiedzieć.
Jak tu trzeba lecieć? Bo zapomniałem.
Nie wiem, ja tam nie idę pierwszy.
Kto idzie pierwszy?
Ja mogę iść pierwszy, no i myk. Oho.
O nie.
A, no to tak, dobra. <laughs>
Tutaj.
O, nie, no co mnie podbiłeś? Halo.
Ta kolizja tutaj daje dużo, no.
O! E!
Kolizja, a no właśnie, kolizję mamy, zapomniałem o tym powiedzieć.
A.
I nie zasuwajcie do Mitorka w prawym górnym rogu i w opisie macie jego kanał, subskrybujcie, bo u niego też będzie Ultimate Chicken Horse niedługo.
Kolizja zawsze.
Także zasuwajcie, subskrybujcie i będziecie wtedy mieli powiadomienie. Dokładnie tak? Chyba no.
Co to za portal ninja?
Ja nic nie stawiałem.
E!
Ło.
Hop, hop.
My.
Dobra, poczekamy. Nie, miód.
Poczekamy, może zrobi się śmiesznie.
Znaczy się klej, miód, nie wiem.
No i Tiger nie da rady.
Idź stąd. No.
Idź stąd. <laughs>
No i na razie przegrywam. <laughs> Czarny koń shop.
Ale czarny koń już. Mitorek czarny koń shop.
Dobra, będzie comeback, to będzie fajnie.
O, komornik.
<laughs>
<laughs>
Komornik zawsze musi być. O nie!
Obracało się? Dobra, E się obracało.
O nie, ale wy jesteście źli.
Może nie aż tak, ale może tutaj postawię.
To jest przypałowa, nie? Pięść. O nie, jest nade mną.
O, pięść. Nie, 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 nie.
O no.
<laughs> O, pięść.
Ale dostałem.
Dobra, na wyczucie, my.
O!
O, trafiłem ledwo.
Zginąłem! Zginąłem. Ja nie wiem, jak zginąłem nawet.
Kusza cię nie trafiła czasem?
A mogła ta butelka.
No i tutaj. Za prosto.
Jej.
Na razie jest za prosto, ale trzeba utrudnić, halo. <laughs> Powiadacie, że spadacie w to miejsce wszyscy.
No.
<clears throat>
Dobra, jak mam mniewać, to chyba się tam dojść się da do tamtego tego, nie?
Tak.
Tiger?
Gdzie?
Do tamtego, co postawiłeś?
Da się dojść.
Okej, dobra, to ja tam idę w takim razie.
Wow, no nie, skrzynia.
Ja też tam idę.
Tylko teraz trafić w niego, nie?
O nie!
O nie, nie trafiłem!
O nie!
Pomocy!
To ja poczekam.
Ej, przeżyłem!
A możesz przejść dalej w lewo tam?
Gdzie on jest? Dobra. Trafiłem? Nie, nie trafiłem.
Ej, stanąłem tutaj i przeżyłem.
No wiem. Idź, idź, idź. Tam się da przejść, tu się da przejść.
A, tu się da przejść, dobra. O nie, to będzie ciężko tutaj.
Nie, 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 nie trafiłem w teleport, więc trochę smutno. O.
Ale jakie cwaniaczki, co?
Nie, nie wiem, gdzie ten teleport jest.
Nie, on jest tam u góry, wiesz, to by trzeba było ten.
No, skaczmy, może jakoś się uda. Dobra, mam pomysł.
Dobra, nie wiem, to idź. Idziesz?
Ło!
O!
O. To ja poczekam teraz.
Dobrze. Ja bym przeskoczył tą strzałę górą. Ale to jest tylko... O, to jest dobra opcja.
To tutaj nie
Przytrzymaj B, żeby się poddać.
Dobra, mam pomysł, mam pomysł.
Żeby wygrać.
<laughs>
Teraz.
Trzymam. Jestem ciekawy czegoś.
Wow, to...
Nie, zginąłem! To było na szybko.
Nie, nie mogę. Chyba nie mogę wrócić, nie?
Nie, chyba tutaj się nie da.
Nie, nie, o nie. <laughs> No nie, kliknąłem shifta niechcący.
No ojej, oj. Nikt nie dostaje punktów.
Kurde, mi by się sprzedały te punkty, nie powiem, że nie.
Wszystkim by się przydały punkty. O, monetka.
Chcielibyście... <laughs> Czekaj.
Dobra, wezmę deskę.
Jestem ciekawy, gdzie jest ten portal teraz?
Chcielibyście przejść bokiem? Kurwa.
On jest gdzieś tutaj?
Chyba tak, chyba tak.
On może być gdzieś tutaj, nie? Bo tutaj nie mogę stawiać, bo to jest ściana, ale tu jest przejście.
Będziecie chyba zwiedzać leśną świątynię.
On gdzieś chyba gdzieś tutaj będzie. No jo. Oła! No
O
O
nie, ktoś mnie
nie!
nie!
tepnął. A mnie wbili w asfalt.
O, no. Ja pierdzielę, nie mogę coś.
Idziesz Mitorek do tego, do portalu?
Spróbuję, spróbuję, tylko tutaj jeszcze to, dobra.
Musisz go poszukać właśnie, bo ja nie mam pojęcia, gdzie on jest. On jest gdzieś z lewej strony tutaj.
O nie, spadłem znowu.
Oj.
Dobra, znowu to samo.
O, no to...
O nie, tym razem zginąłem.
O. <laughs>
A tym razem... Brak szczęścia, kurczę. A u mnie to już w ogóle. Dawno nie grałem, to...
Nie grałem tak... Nie, w sumie nie grałem tak dawno jak ty, bo grałem jeszcze z Rioxem chwilę.
Dobra, ja proponuję czekaj, ja proponuję znaleźć ten portal.
A, no...
No właśnie on gdzieś tam będzie.
Dobra, trudno się mówi. A, nie ma co wysadzać, mapa fajna to.
<laughs>
Da się przejść wszystko.
Aha, dobra, dobra, dobra.
Mhm.
No idźcie.
No i skocz.
Gdzie...
Albo ja spróbuję.
Dobra, jeszcze raz.
Ja spróbuję, jak będę.
O, udało się.
Ja jeszcze.
No idź, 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 idź.
No łatwo ci mówić, idź, nie? Zamknijcie się drzwi. No, jeszcze raz.
<laughs>
Czekajcie, przybliżę wam mapę trochę, żeby nie było tak.
No kurde bela. Dobra, idę tędy.
No, snajper, zostałeś tylko ty.
No czekam aż... Okej.
No nie, znowu nie trafiłem w ten portal.
Nie, dobra, nie wiem, gdzie jest ten portal. Ja nie ryzykuję na niego, ja się go boję. Ono.
No nie, znowu zginąłem. Jak snajper? A, bo wy tam, wy nie ryzykujecie, dobra.
Mój bąkojad mi podpowiedział, że trzeba to przejść w końcu, także...
Dobra, ja też już nie ryzykuję ten portal.
Wody to nie.
Może go wysadzę, jak nie mogę w niego trafić.
O. Kogo teraz znajdź?
Dobra, strzelam, że jest tutaj.
Tu jest portal.
Nie rozwaliłeś go, widzisz, bo się ten nadal świeci.
Ten jeden.
Dobra, czyli dalej tam jest.
Nie można tak, tak też. Kurczę.
O, dziękuwa, dziękuwa.
Nie, kto mnie popchnął?
O nie, co ja zrobiłem?
Lecisz, lecisz teraz ty.
Ja? Dobra.
Mój bąkojad nie tańczy. Nie, no tańczy jakoś ze mną, także.
Nie! Poślizgnąłem się. Żyję! Ło!
Dobra, ładnie, ładnie.
Poślizgnąłem się w ogóle. Ciekawe, czy jeszcze mogę wyjść po tamtą monetę.
Nie, nie przejdziesz tej... Chociaż nie, przejdziesz. Ale później nie wrócisz tak łatwo.
I na głowie, elegancko. No, Mitorek, twój debiut tutaj. Na razie.
No, muszę się wziąć, nie? Bo tutaj punktów 0 i...
Śmiesznie by było, jakbym to <laughs> tutaj dał.
To jakoś tak...
Tak, bardzo. O, sianko. Psst.
O kurde. Dobre.
Haha. Nie, nie!
Dobra, powoli, powoli, dobra, udało się.
A!
Ty, a strzały nie lecą, faktycznie.
Nie, znowu na to się nadział.
Bo ktoś się zablokował, snajper.
Właśnie, ty snajper zablokowałeś.
Lecisz?
No. <laughs> Co tu trudnego? Myślę, że spadniesz.
Nie wiem. Też myślałem właśnie.
Ej, tam się da lód i będzie śmiesznie.
No, no, trzeba.
O.
Uuu, dźwig. Tam.
Może tutaj.
Nie.
Albo tutaj?
Nie, <laughs> jeszcze gorzej.
Dobra, postawię tutaj.
O nie.
Na moją odpowiedzialność tam stoi.
Ja idę tędy. O, my.
Kurwa, a, tędyk.
Dobra, myk.
A no to...
A! A!
Ja bym zaryzykował sam ten portal jeszcze raz, ale tak...
O, nie.
Tak już musiałbym w niego trafić na pewno, no.
Fiu, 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 fiu.
Tak już...
Fiu, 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 fiu.
To jest trudny portal. A tam u góry możesz wejść, wiesz? Tam do góry możesz się...
Wow.
Na tą buzię jakby możesz wskoczyć. Jak ty żyłeś?
Przeżyłem.
No, teraz masz łatwo, bo teraz nie ma strzał.
Przeżył.
Dobra, na spokojnie.
Na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie.
To możesz sobie przeskoczyć nad tym, żeby ci nie walnęło. O.
No, no, no.
No nie wierzę.
O. Rip.
Uuu. A tak to moneta by dużo dała w sumie. A tak to jeszcze chwila i wygra.
No jeszcze comeback. Dobra, ja chyba nie będę ryzykował tam cały czas tak chodzić albo... Może wysadzę tą kulę?
Co to za beczka taktyczna? Przykleją tam na dół. A nie. O. Przedłużysz.
Dobra.
Czekaj, dajcie mi się ślizgnąć, o.
O nie!
Cześć.
Okej.
O Jezu, co tam się stało? O nie!
Ho.
Lecę!
Hop.
A. Hello.
Dobra, to będzie chyba trudny skok.
Jest, dobra. O.
Na spokojnie, na spokojnie, na kucku.
Tu, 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 tu.
Wow.
Jak mi się uda...
Ale wieżę zrobimy, nie?
No trochę punktów nie dostanę, jak przejdę, no i kurde.
Jaka wieża. A, nikt nie dostał punktów. No to dostaniesz trochę punktów, rzeczywiście.
Łatwizna. <laughs>
Ale przynajmniej mi się przejść udało. Dobra,
O nie, nie przykleiłem, o nie.
<laughs>
to ja naprawię.
O fuck.
Oj, ciekawe teraz.
Teraz chyba się przykleiło.
Masz.
O, teraz jak szybko.
O, nie! A!
Co się stało?
<laughs> Nie wiem, ale było śmiesznie.
Co? Ale to lata! Ja pierdzielę. Co to się stało?
My tam na górze jakoś zginęliśmy.
A bo ja pieśnią chyba was, wiecie?
Ja nie wiem, jak my zginęliśmy. Przecież byłeś na dole, jak my ten zginęliśmy. Przedłuż tam lód, tu i przedłuż lód. Będzie łatwiej wyjść.
Nie.
Ja sobie jakoś ułatwię, nie wiem.
O nie, to jest taktycznie.
Nie, nie mogę tu, mogę tu.
No pchajcie mnie, pchajcie.
Ja was popchnę.
<laughs> No bo...
Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Jeszcze, jeszcze. Dobra. <laughs> No. Także.
Okej.
Sam sobie zapakowałem.
I...
No nieźle.
<laughs>
No nieźle.
<laughs>
No i dwóch za jednym ciosem.
Dwóch za jednym.
One punch.
O właśnie, mi też się skojarzyło właśnie z One Punchem, nie?
O.
Nie wiem, jakieś taktyczne schody.
Miodek, miodek.
To są taktyczne schody, czy raczej nie?
A.
Nie bardzo. To z drugiej strony możesz dać.
O dobra, to gdzieś tutaj.
O, i takie.
Takie schodki, nie?
O.
O nie, co mnie uderzasz?
Nie ma.
Snajper!
Nie.
Czekam na ciebie.
Nie. Idź, idź.
I tak nie mam punktów, więc czekam.
Nie. Mogę wrócić? O fuck.
O nie, nie dostałeś. Jak to tak? Dobra, to ja idę w takim razie.
Puść klej, puść miód. O, dobrze.
Sam się zabiłem znowu. Fajnie.
O kurwa! Kurwa, co za miód! Dobra, bęk. Co to za deseczka?
No właśnie nie wiem.
No ja to postawiłem, żeby sobie ułatwić jakoś.
No ale chyba to jest koniec. Czyżby? Czy nie?
A?
Jeszcze nie. A może Mitorek jeszcze to wygra?
Jeszcze raz.
Jeszcze punkta bym chociaż jednego chciał mieć, nie? Tak przynajmniej jednego. No to jest myśl, nie?
<laughs> Co to jest?
<laughs>
Halo?
<laughs>
O nie!
Ile One Punch Manów?
Nie, tutaj zostaję.
O nie!
Ja też tu zostaję.
<laughs> O nie! Spadłem.
O nie, też spadłem.
A co to za taktyczny portal tu jest?
No właśnie, kto...
Halo?
Ja o niczym nie wiem, żeby nie było.
A? A?
Dobra, jeszcze tylko ty snajper zostałeś.
Nie! O nie, nie można tu się odbić od tego?
Kurde, dobra.
Wyszło mu to, co mi nie wyszło.
O fuck!
Dobra, skaczę. Nie!
Nice!
Jak teraz przejdziesz, to wygrałeś.
Nie.
Nie.
Nie? A nie,
Nie.
Jeszcze nie.
bo ty masz... Dobra, to... Ty Tiger ma tyle punktów, dobra.
B, żeby poddaj się.
B, żeby wygrać.
<laughs>
<laughs> Ej, to ja bym chciał taki budzik.
O nie! Fuck. O.
A przytrzymaj, może wyjdzie.
<laughs> Myślałem już, ja pierdzielę.
Ale to ci przybiło na wylot.
No, tak mocno w sumie. Myślałem, że pułapkę chociaż dostanę, bo tam moja pułapka.
Nie ma włączonych. <laughs>
Właśnie hokeistę się da chyba do góry nogami odwrócić, to jest fajne.
Nie da się.
Z shiftem chyba się da. Nie, czekaj, z shiftem to było z...
O, da się, no.
Tak, z shiftem, z shiftem.
Z shiftem się dało.
Nie, może sobie jakoś łatwiej znowu? Nie, aż sobie tak łatwiej nie będę.
Miodek tam dokleiłem dodatkowy. Dobrze, nie, dobrze! Nie ma szans wtedy by...
Nie.
Tak, tak.
No nie, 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 nie wolno!
No nie ma... <laughs>
To może tak.
Halo, co to ma być? O, to jest fajne, no.
Tak, to już tak, tak, tak.
Jest kolizja, to będzie trochę ciężej tam wbić.
To jest fajne.
O nie, skrót klawiszowy mi się włączył, bo z shifta klikam cały czas.
Ty co tutaj? A!
No nie, kolce.
O, no, Tiger się sam zabił.
Kto dał te kolce, nie?
Bo jest szansa, jest szansa, mogę to przejść teraz.
Smutno mi teraz.
Mogę to przejść teraz.
Skupienie, full focus. Patrz.
O nie, kolce!
Co? U mnie zginąłeś?
U mnie też. O, u mnie dwa razy. O, trzeci raz.
No i dwa razy, już trzeci, tak, tak.
Bo to się chyba kręci dla każdego inaczej, tak mi się przynajmniej wydaje.
No, też mi się tak wydaje.
Kurde, chociaż jeden punkt. Czy ja o tak wiele proszę?
Tak.
No to ja będę bez punkta chyba. Nie wiem, jakoś tak ułatwić.
Snajper nie. Nie.
O, kwiatek.
Au. I umarłem 3 razy pod rząd od tych głupich One Punch Manów. Trochę mi smutno.
No nie, no czemu ja tak ginę? Bo nie widzę.
I kto to zablokował kolce? Halo.
Właśnie, halo, kto to...
To nie byłem ja.
Co to za antyśmieszek?
Halo, halo. No halo.
O kurde, dobra, no spokojnie. No, nie, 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 nie! To ma taki zasięg.
Myk za blokowanie kolcy.
Uuu.
Chciałbym to chociaż przejść.
No ja też, teraz to jest takie ciężkie. O nie, co ja
No ja też bym chciał przejść, no.
To ja też zablokuję coś, co mnie wkurza.
wziąłem?
Ja wysadzam tą kulę, nie wiem, jak wy chcecie tam, bo...
<laughs>
Kule?
Ja bym chciał przejść chociaż raz, nie? A jakby to powiedzieć, ta kula cały czas mi przeszkadzała i...
No tlen nam rozwalasz, snajper.
Ajajajajaj.
<laughs>
<laughs> Jeszcze wróciłem tutaj.
Fajnie.
<laughs> Co ty robisz? Bożyk.
No i teraz masz decyzję, którą drogą przejść, nie?
Nie, po prostu poczekam, aż ty pójdziesz.
Nie, no ja poczekam, ja mam czas.
No dawaj, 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 dawaj.
Dobra, lecę.
Snajper! Snajper!
To tam.
Dobra.
Przytrzymaj B.
Żeby wygrać automatycznie, nie?
Tak.
Tak, oczywiście, dobra, no spokojnie tutaj.
Czemu to jest takie łatwe teraz, ej?
Kto rozwalił tego dźwiga?
Ja rozwaliłem.
Halo? Halo, co to za... To ja dołem pójdę sobie.
No ale uważaj na hokeistę jeszcze, nie? Tylko ja się zastanawiam, czy ta deska tak ułatwia, czy utrudnia.
O!
Tak teraz tak myślę nad tym teraz.
Ej, mam dla was challenge. Wskocz ktoś do tego portalu u góry, żeby się przekonać, gdzie był ten portal w końcu.
Snajper, bo ty masz więcej punktów, to ty wskocz.
Nie, nie, co ja?
Patrz, ja ci pokażę, o tam na górę, widzisz tam?
Widzę.
<laughs> Żeby tylko nie umarł od kuszy.
O, udało mi się! O, jest, o tak, dobra, jest.
Chodź tam, snajper, zobacz, gdzie był ten portal.
Nie, ja nie dam rady.
Jak nie?
No nie, no fuck!
<laughs> O nie, o nie.
Jest, będą pierwsze punkty.
Halo. No i eleganckie brawa, 3 tury pozostały.
Trzy tury, dobra, to ja już w sumie więcej mi nie trzeba, ważne, że mam punkta jakiegoś, no.
O nie. To co, robimy tak jeszcze?
Ale chyba będzie... <laughs>
O, ten portal mi się wydaje, że jest...
O nie, to jest bardzo śmieszne.
To jest tak, 3 linii.
Co tam się stało?
Co
On będzie
Możecie ten portal gdzieś...
to za taktyczne beczki cały czas?
wyżej. On będzie wyżej, wiesz? On będzie gdzieś w tym przejściu raczej.
No.
Tutaj gdzieś? Tak mniej więcej?
No, gdzieś tam.
O.
No niby wszędzie mogę postawić.
Tu.
O, tutaj nie mogę postawić, tu jest.
O. A tam jest sufit, bo tam na dwa nie mogłeś.
Aha, no, czyli sufit, dobra. Czyli postawiłem beczkę na nic.
Ty, nie da się skoczyć. Nie da się wskoczyć. Nie da się tam.
No przez kwiatka.
<laughs>
Wow, udało się.
Tu, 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 tu.
Ja pierdzielę, no.
Dobrze, karma!
Karma.
Dobra, ja bym jednak wolał.
Ale jaka dla psa, dla kota, bo się nie dowiedziałem.
Dla słonia.
Halo. O, ta taka najlepsza. Nam, nam, nam.
Nie, z Lidla.
O, teleporter działa!
Czyżby to będzie koniec? Czyżby to będzie koniec? Czy Mr.
O, gdzie był teleporter?
Pink Struggle Man?
Tam, gdzie tą beczkę postawiłem, tylko zabija od razu, bo za ciasno.
O nie.
Czy on to wygra? Uwaga!
Nie, ja przegram. Hop.
<laughs> Jaki troll.
Hop.
O, dobra.
Fiu.
No i koniec!
I wygrał Tiger.
Jest drugie miejsce chociaż. Nie, najważniejsze, że nie być ostatnim.
Ja jestem na podium na szczęście.
Ale, no, albo podium, ale rozumiemy tutaj Mitorka, on tutaj nowy jest w nagrywkach Ultimate Chicken Horse, także rozumiemy. A na ten moment dziękuję wam serdecznie za oglądanie.
No, długo też nie grałem.
Wszystko, o co proszę, jak zwykle macie w opisie, więc tam zasuwajcie, przeczytajcie tam wszystko, macie social media. No i zapraszam na kanał Mitorka, gdzie będzie kolejny odcinek z Ultimate Chicken Horse już niedługo. Trzymajcie się bardzo serdecznie, albo już był. Trzymajcie się bardzo serdecznie, obczajcie jego kanał i subskrybujcie. Cześć!
Bajo, papa.
Ba.